Mini Smoczek T V. Hejka wszystkim! Słuchajcie, znalazłam coś, co nazywa się hashtag cool surprise. Wygląda jak lody, <laughs> ale lody to nie są. To są jakieś takie ukryte zabawki, niespodzianki w pojemniczkach, które przypominają lody właśnie. Co tam będzie? Ciężko stwierdzić. Tutaj widzę jakiegoś króliczka. To chyba jest rekin w ciapki? Rekin w ciapki. Widzieliście kiedyś coś takiego? E, tu jakiś chłopczyk jest, tu dziewczynka z czerwonymi włosami, w ciapki znowuż. Em, jakiś chłopczyk, policjant tutaj, a to chyba astronauta jest. Więc różnorodność tych zabawek jest naprawdę em, duża. Bardzo bym chciała zobaczyć, co dokładnie kryje się w środku w tych lodach. Otwieramy. <laughs> Okej, który lód? Em, najpierw mamy czerwony, chyba smak jakiś truskawkowy mógłby być. Em, pomarańczowy, pomarańcza, a może marchewka. <laughs> Oraz niebieski. Niebieski, niebieski, może to borówkowy. O, hmm, który na sam początek otworzyć mam? Hmm, może, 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 może czerwony. Czerwony to jest taki bardzo charakterystyczny kolor, więc od niego zacznę. No, nie ruszać się opakowania. Dobra, tu jest perforacja. Jak się otwiera? Czy pójdzie fajnie, czy nie? O, no, tak sobie poszło. Nie szkodzi. <laughs> A, schodź! No, dalej. Jest! Udało się. O, udało się. Już się cieszyłam, a nie zauważyłam, że tu jeszcze troszeczkę folii zostało. Schodź, chodź! Te zabawki nie chcą być otwarte. O, dalej. A, jest, udało się. Okej, więc teraz chyba wystarczy pociągnąć. Mocno, mocno i kup. <laughs> Jest! I, I udało mi się otworzyć to opakowanie. W ogóle fajne to jest. Można grać. O, o, kulki, prawda? <laughs> Takie trzy pudełeczka. Jedną kulkę można sobie schować pod spód i można zgadywać, gdzie jest kulka. Dobra. Dwa woreczki w środku. Jeden taki duży, coś dużego tutaj jest. Jeden mniejszy. I ulotka. O, tak, tak, tak. Ulotka jest fajna, bo mi pokaże, co można tam znaleźć. Ha, wow! Laleczki jakieś tam chyba będą. Mnóstwo różnych śmiesznych, dziwnych laleczek. A te są takie same? Nie, zaraz, nie, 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 nie są takie same. Um, mają inny kolor twarzy, no jak mogłam tego nie zauważyć. <laughs> To jest chyba skrzyżowanie z ufolutkiem, bo jest zielona. Uuu. Um, co tutaj jeszcze jest? Z drugiej strony zobaczmy. Więcej laleczek. Mm, mają fajne nazwy w ogóle. Smoothie. Mm, ojejku, głodna się zaczynam robić. Pistacja! <laughs> Niebieska. Ciekawe. Jest też jakaś... Co to jest? Kolorowanka? Chyba kolorowanka to jest. To, tak, tak, no, tak mi się wydaje. Tu jej brakuje włosów. A to co to jest? Nie wiem, co to jest.
Hmm, jakiś pasek? Nie, nie wiem, co to jest. Nieważne. A to chyba jest płaszczyk jakiś. Okej, dobra. Skoro już wiemy, co możemy znaleźć w środku, dowiedzmy się, jaka laleczka się tutaj kryje. Zaczynam od tego y, dużego woreczka, bo jestem bardzo, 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 bardzo ciekawa. Uwaga. Tada! O, mam chłopaka! <laughs> O, o, u, u, teraz wygląda śmiesznie. To jest, to jest tył. <laughs> Jest tył naprzód, do tyłu. Ale te nogi jakoś wykrzywione. O, ciach, dobra, teraz jest lepiej. Wow! Chyba znalazłam męską wersję laleczek LOL. <laughs> Fioletowe włosy, no całkiem mi się podobają, z różowym pasemkiem. To jest zielony, nie, żółty, to są takie żółte oczy. I strój jak jakiś wafelek lodowy. Mmm, naprawdę się głodna robię. Ładny jest, fajny. Jak on się nazywa? Eee, gdzie on jest? Tutaj jest, mam go! Trufel <laughs> się nazywa. O, trufle są pyszne. Oni to specjalnie robią, żeby potem ludzie wrócili do sklepu i kupili jeszcze, nie wiem, mnóstwo czekoladek i jakichś takich innych fajnych rzeczy, lody. Mm, no. Tak to właśnie działa. Więc mamy trufla. <laughs> Tutaj jest trochę, trochę taki ciemniejszy ten trufel. Nasz jest chyba jaśniejszy, ale nie, no ma fioletowe włosy. Zaraz, tu jest coś zielone, zielone pasemko. To jest nasz trufel? Może tu są jakieś jeszcze inne podobne? Nie, tutaj takiego nie ma. Mm, fioletowe włosy. To jest jedyny, który ma fioletowe włosy. Więc to musi być ten, ale dlaczego to pasemko jest takie jakieś szaro-zielone, a moje jest różowe? Wolę moją wersję. Wersja z różowym pasemkiem wygląda ładniej. Więc odhaczone, piu, trufel jest. I tutaj jakaś jeszcze niespodzianka się kryje. Zerknijmy do środka. Co to może być? Co to może być? Du, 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 du. A, jasne, no właśnie, no można było się spodziewać tego. Zobaczcie, tutaj na rysunku ma kamizelkę, natomiast laleczka nie miała kamizelki. Zatem siłą rzeczy taka kamizelka powinna gdzieś być jeszcze, więc była w naszym małym woreczku. Jak ja to mam mu włożyć? Ręce mu się jakoś wyginają. O, do tyłu ręce. O, głowę mu tak <laughs> pokręciłam. Co ja zrobiłam? Znowu jest tył naprzód. Nie. Ręce do tyłu chciałam tylko zrobić. O, i muszę jakoś tak spróbować to włożyć. No, wkładaj to. Będziesz wyglądał fajnie. O, jest, mam to. I teraz ręce do przodu. I nasz trufel <laughs> ma włożoną kamizelkę. Jak wyglądał lepiej? W kamizelce czy bez kamizelki? Uuu, bez kamizelki? W kamizelce chyba lepiej. Buty się zdejmują? Eee, nie, <laughs> buty są niezdejmowalne. Szkoda, fajnie by było, jakby można było je zdjąć, można byłoby się wymieniać w tym momencie z innymi laleczkami. No ale tak raczej fajne. Czy głowę można ścisnąć? Głowę można ścisnąć. Um, a wygląda jak um, taka głowa, którą można też zdjąć. Będą mogły się zamieniać głowami nasze laleczki. Um, ale nie wiem, czy chcę im to robić. Będą wyglądały dziwnie, jak im głowę pourywam. Nie, nie, nie. Nie najlepszy pomysł jednak. <laughs> Um, I tyle, nic więcej nie robią. E, mają jakąś dziurkę do plucia na przykład, tak jak Lole? Nie, nie, nie mają, ale wyglądają ślicznie. Hmm, podobają mi się. Dobra, laleczka numer jeden stoi tutaj. Umiem stać? Potrafię stać? Stój, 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 stój. Stój. Stoi. Jest! Udało mi się. Um, którą jeszcze bym chciała znaleźć? Hmm, różowe włosy mi się podobają, e, więc fajnie by było znaleźć taką laleczkę z różowymi włosami. Ale nie wiem, czy w kolejnych um, naszych opakowaniach um, będą te same laleczki, no bo tutaj, jak już wcześniej widzieliśmy, mamy różne jakieś tam postaci. Tutaj będą chyba zwierzątka, a tu będą zupełnie inne laleczki, więc um, jeżeli chcecie znaleźć taką fajną, słodką, o, która wygląda jak jakaś babeczka, albo lody i tak dalej, albo trufel, um, w tym momencie musicie kupować to czerwone opakowanie. Ha, dobra, to odkładamy na razie. I teraz tak, które opakowanie teraz sobie znowu otworzymy? Którego loda? Niebieski, pomarańczowy. Podjęłam decyzję. Niech będzie to kolor niebieski tym razem. Dlaczego? Dlatego, że pomarańczowy jest podobny do czerwonego. Obydwa kolory są kolorami ciepłymi, natomiast niebieski jest jeden, zimny kolor, więc na zmianę ciepłe, zimne, ciepłe. O i koniec. <laughs> Więcej nie mam żadnych innych niespodzianek. Więc ciepłe, zimne, ciepłe, zimne. Nie, zaraz, ciepłe, zimne. <laughs> Za szybko to powiedziałam. Ciepłe, zimne, ciepłe. Ciepłe, zimne, ciepłe. Koniec. <laughs> Okej. Zabieramy się do otwierania tego loda. No, co tam jest? Co tam jest? Cool surprise jakaś na pewno. Czy tylko laleczki tam są? Może coś innego jeszcze będzie. No laleczki i zwierzątka. O, może się teraz zaskoczę. Uuu, tego się nie da otworzyć. Ten idzie. O, jest! O, ciężej niż ten czerwony. O, widzicie, o co mi chodziło? Z tymi niespodziankami, z tą kuleczką? Można się tak pobawić. O nie, przecież czysto jest, widać byłoby kulkę. No cóż, no cóż, dobra. Trudno. Pomysł <laughs> jednak yy, nie najlepszy, bo są półprzezroczyste te opakowania i widać, gdzie byłaby kulka. Ale znacie taką grę, prawda? Uuu, dajcie mi znać, bo ja nie wiem, czy wiecie, o jaką grę mi chodzi, ale wydaje mi się, że chyba wiecie. Dajcie mi znać w pytaniu dnia. Tada! Pytanie dnia! Czy znacie taką grę z trzema kubeczkami i kulką? Napiszcie mi w komentarzach. Myślę, że znacie. I ktoś tak przerzuca tą kuleczkę z opakowania, z, z kubeczka pod kubeczek i potem ktoś ma zgadnąć, gdzie jest kulka. No tylko takie pudełeczka nie mogą być, yy, pudełeczka, kubeczki nie mogą być przeźroczyste albo półprzezroczyste, no bo to by było bezsensowne. Wszyscy by wiedzieli, gdzie jest kulka, prawda? No, dobra. Odkładamy to na bok. <laughs> I teraz tak. Yy, tym razem otworzę to małe opakowanie i spróbuję na podstawie tego, co jest w środku, zgadnąć, jaką mamy laleczkę tutaj. Piłka! O! <laughs> Ale malutka piłka, jaka śmieszna. Zobaczcie. <laughs> Piłka nożna. O, no to chyba nie powinno być zbyt trudne, chyba że wszystkie te laleczki mają piłkę nożną. Um, Wow, ale dużo różnych figurek, ale tutaj nie widzę żadnego piłkarza. O co chodzi? Gdzie jest piłkarz jakiś? Może z drugiej strony? Nie ma piłkarza? A, jest! Tutaj jest piłkarz. To, to będzie on, na pewno go znajdziemy. Nazywa się e, Chris Corner, czyli e, Krzyś em, Róg. <laughs> Pewnie często wybija piłkę z rogu, dlatego ma taką śmieszną nazwę. E, I tutaj mamy jeszcze... Em, może to jest wycinanka w gruncie rzeczy. Może to się wycina. Wyciąć kapelusz, nałożyć mu, wyciąć szalik, nałożyć mu. E, tak samo z kamizelką i można jeszcze pokolorować. No chyba że ktoś nie lubi wycinać, no to może sobie zostawić jako zwykłą kolorowankę. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy na pewno tam nasz ym, Krzysio jest tam. Stój, piłeczko. Okej, nożyczki. Chyba do góry nogami to ostatnio otworzyłam, ale nie szkodzi. Zaraz zerknijmy. Jeśli znajdę kogoś innego, to będę bardzo zdziwiona. <laughs> Jest piłkarz, jest piłkarz, ale ma inne kolory. O co chodzi? <gasps> No to trochę się zdziwiłam teraz. Zaraz. Coś mi tutaj nie pasuje. Tu naprzód jest? Nie, jest dobrze. Um, no fryzura jest taka bardzo podobna. Kolor włosów tylko się nie zgadza. E, mina się nie zgadza. Tu ma taką a tutaj ma taką <laughs> nie wiem, jak to inaczej zaprezentować bez, bez pokazywania <laughs> min, ale, ale to, to, to jest mina, która brzmi <laughs> a ta jest i. <laughs> Śmieszne. Dobra, to w ogóle ma inny kolor. Może ja coś przeoczyłam. Zobaczmy, może jest jednak jeszcze jakiś piłkarz. To nie jest piłkarz, to jest cowboy. To jest jakiś y, kosmita, który nazywa się Alien. <laughs> Alien jak alien. <laughs> Zabawne całkiem. E, co jeszcze? Pirat, astronauta. No nie, no tutaj nie widzę żadnego piłkarza. Co, diabeł jakiś? O! Ja myślałam, że to zawody są, bo to jest diabeł. Wow, ale wygląda paskudnie. Silo, Silo. O, może to jest strój na Halloween. Oby. <laughs> Kto by chciał być z zawodu diabłem? Okropieństwo. Um, nie. Jest! O, znalazłam go! Ale gafę popełniłam. To nie był ten! To nie był Chris Corner, to nie był Krzysio. To jest Mike Eichhoff. <laughs> Mike! Mike! Michałek, proszę. I rzeczywiście ma taką samą minę jak ten tutaj, dobra. Ja chyba po prostu jestem, brzydko mówiąc, ślepa. No, nie zauważyłam go. Jak ja mogłam go przegapić? Całkiem, całkiem się rzuca w oczy. Uuu, no trudno. Ale już wiem, że nie nazywa się Krzysiek, tylko nazywa się e, Michał. Mike, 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 który kopie piłkę. Puch, dobra, jest. Który jest fajniejszy w ogóle? Mamy dwóch chłopaków na razie. No, wiecie co? Chyba że to jest dziewczyna, która ma taką fryzurę. Nie, to jest chłopak. To musi być chłopak. Jak on miał na imię? Um, Truffle. W gruncie rzeczy to mogłaby być dziewczyna. O! Czy to jest dziewczyna, czy chłopak? Oj, teraz już sama nie wiem. Może to jest dziewczyna z krótkimi włosami po prostu i tak zawiniętymi tutaj na wałku. No, Co? To chyba jest dziewczyna, jak teraz na nią tak patrzę. Ma długie rzęsy, róż na policzkach. To jest dziewczyna! To jest dziewczyna! No chyba, że to jest chłopak, który się jakoś pomalował. Nie wiem. Co? Nie wiem! A, nieważne! Laleczka to laleczka, prawda? Obydwie są słodkie. Ta jest bardziej słodka w gruncie rzeczy. <laughs> Buty też się tutaj nie zdejmują. Głowę można ścisnąć. Okej, sprawdźmy może lepiej, co się znajduje w ostatnim lodzie. Kolor pomarańczowy, smak marchewkowy. <laughs> Wybrałam marchewkowy przez tą marchewkę. Dobra, zobaczmy, co tam się kryje. No, dlaczego to się nie chce rozerwać? O, w ten sposób. <laughs> W ten sposób miało pójść tak fajnie, wziął na dół. Miałam to otworzyć, ale nie wyszło. A, jest. No, czy pójdzie łatwo teraz, czy nie? Może to trzeba... O, wystarczyło lekko przekręcić. A ja się z tym mocowałam wcześniej. No, człowiek się uczy całe życie. Proszę, więc mamy w środku jedną niespodziankę, a gdzie jest reszta? O co chodzi? O, jestem zawiedziona teraz. Tu mieliśmy dwa woreczki w niebieskim, w czerwonym też były dwa woreczki, a tu jest tylko jeden? Dlaczego tutaj jest tylko jeden? I w ogóle gdzie jest ulotka jakaś? Nie ma ulotki. Gdzie jest ulotka? Halo, może w środku będzie ulotka. Dobra, otwórzmy to. Może w środku będzie drugie opakowanie też. Dziwne, dziwne, dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Dlaczego jedno... A, ulotka jest... O! Uuu, jaki słodki! Ale świetny stwór. O ja, ale ma ciapki fajne, jakie oczy. Wyglądają jak te, jak te misiaczki staj. O, ale kochane. W ogóle co to za stwór jest? Nie wiem, co to za stwór, ale mi się podoba. Jaki kochany, słodki. Mm, o, piękny. O, zobaczmy sobie tutaj. O, mm, tam kupiłam. Wszyscy zawsze pytacie e, się mnie, gdzie kupiłaś? Skąd masz, skąd masz, skąd masz? Dobra, stąd. <laughs> To nie jest reklama. <laughs> Ale już wiecie, skąd jest. Mm, nie ma nazwy. O, dlaczego nie ma nazw? <laughs> Ale fajna mysz. <laughs> To jest świetne, to mi się podoba. O, króliczek też jest kochany. A, rekin! Jak z, z, tej, z tej piosenki Baby Shark. Tu, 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 tu. <laughs> Ale świetne. A mamy to, ale co to jest? Nie wiem, taki różowy chomik to jest, czy co? Co to w ogóle <laughs> może? Trochę tak rybę mi przypomina z twarzy, ale nie ma żadnych płetw, tylko ma nogi. Ma cztery nogi. Cztery nogi, więc to musi być e, jakiś ssak może? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale jest słodkie. Uszu nie ma. Gdzie są uszy tego stwora? Co to jest? <laughs> Nie wiem, co to jest. Śmieszne. <laughs> Z rysunków też nie umiem wywnioskować, co to, co to może być. Um, nieważne, jest kochane, podoba, podoba mi się i to bardzo. I tak się uśmiecha, tak.
<laughs> Kochane. Oho, moi drodzy, zobaczcie, to były nasze dzisiejsze niespodzianki, które nazywają się hashtag cool surprise. Niespodzianki w kształcie lodów. Nie są one jednak zimne jak lody, są fajne i miłe w dotyku, <laughs> przynajmniej ten pluszak tutaj. O, stój, stój, Mike, stój, mówię do ciebie, stój. No patrzcie, no Mike nie chce stać. Wstawaj, Mike, co ty robisz? Chcę zaprezentować was wszystkich, a ty się wywracasz. No dobra, będę go trzymać. <laughs> Stój! Stój! Nie da rady. Może go tak, o, posadzę tutaj na tym stworze. Muszę jakąś nazwę mu wymyślić. O, będziesz jeździł na nim. Dobra. O, pff, myślałam, że będzie siedzieć. Więc, moi drodzy, to są nasze dzisiejsze niespodzianki. A, piłka ucieka. <laughs> Katastrofa, wszystko się wywraca. Nasze dzisiejsze niespodzianki. Mam nadzieję, że wam się e, podobały. Jeśli tak, wiecie co robicie. Zostawcie nam kciuk w górę i subskrybujecie Mini Smoczek T V. Wpadajcie na nas często. Do zobaczyska następnym razem. Pa, pa!